Jesteśmy, proszę Państwa, na 40 hektarach. Na moich hektarach, które w sumie nigdy nie przyniosły jakiegoś super zysku. No to większość to górka. Prawie 15 hektarów to górka, a później tam te dołki po 10, dwa są takie może, ale tu ten dołek to jest totalny piuch. Więc też nie jakoś nie ten, nie planuję. No ale ta kukurydza jakoś sobie daje radę. W tamtym roku tutaj byłem zadowolony z tej kukurydzy, było 12,5 tony. A w tym roku zobaczymy. Koło domu było około 9 ton. No słabiutko w tamtym roku było około 13,5. Jest to duża, duża różnica. Brudny. Dobra. No i proszę Państwa, zaczynamy koszenie kukurydzy. Takie kolbki tutaj jakieś takie, to były tam, czyli ta niska. Idziemy oblukać teraz, jak wygląda ta kukurydza. Tutaj w dołku fajna. Wysoko kolba, jeszcze zielona ta praktycznie kukurydza moja. Nieszczęsna. No ta taka jest. O. Ciekawe, jak to będzie sypać. Powiem wam, że tak. Jesteśmy na górce. Praktycznie tutaj, gdzie kukurydza w tamtym roku była taka. Zobaczcie. No normalnie nie uwierzę, nie wierzę. Zobaczcie na to. Submarine. Odmiana. No. Jedna w jedną. Na górce. No wiadomo, w tym roku padało, ale zawiązało ziarno. Nie to co koło domu tam nie zawiązało. Coś poszło nie tak. Tutaj lepiej to wygląda. To było tak. Zaorane wcześniej. Posiane później w orkę miętką, w miętką orkę. Zobaczcie, do tego są takie kopce. I jest wsiana, widzicie? Jest wsiana kończyna. Wsiana kończyna, proszę Państwa. To ona robi robotę. Nie, no żartuję, ale nie udała się mi ta kończyna, jak już mówiłem wcześniej. Ta kończyna się nie udała. Ale ten. Zaorane dużo wcześniej, później posiane na tą miętką orkę, można powiedzieć, odleżaną. Oprysk i koniec. No tu dziki chodziły.
Taka kukurydza. No normalnie ja nie mogę uwierzyć. Zobaczcie. Ja nie mogę. Tutaj jak. Tylko że to już jest sama. Osamotniona. Ja.
Ani nic.
Sypie?
No sypie, sypie,
No? Już nie? Nie chcę przychodzić. Tam oblazłem dookoła, już mnie...
Chcesz ciasteczko?
O, coś... Nie, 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 dzięki, nie, nie. Nie słodkie, bo mnie cukier schodzi i później mam ten... Niedobrze mi jest. Nogi mi się uginają, spada mi cukier i w ogóle źle. Już nie mogę jeść słodkiego. Skończyło się. Znaczy jedz, póki możesz. Ty, chyba sypie to na tej górce, co?
No zobacz, no dopiero co wysypałem, ile przejechałem.
Ja myślałem, że tu nic nie będzie, nie? Bo to górka. To jest najgorsze pole, ta górka to jest najgorsze pole, co może być. Nawet widać, jakie są place. No ale są te kolby, skaczą. No. W tamtą stronę jest 3/4, czy nie?
No 3/4 już mi się zapala, jak dojeżdżam tam, nie? Ale to chyba będzie...
Aha. Czy nie można by było trochę wyżej zrobić przycięcie, nie?
No, ale to już to wymucę, nie? Już nie będę...
Ta, to już nie baw się, bo to w poprzek też jeżdżenie takie jest kichowate, nie?
Ja.
Bo nie dojechałby do końca z powrotem, nie? <laughs> Nie.
Kurde, nie mam nigdzie przecięte z powrotem, to... <laughs>
Tu.
Nie, no to mi z powrotem... No bo co, no mniej więcej tu jest połowa?
Nie!
Jeszcze dalej idzie.
O, to jeszcze.
No to masz tu.
To jest 1/3.
No nie dojechałbym.
Nie wyjechałby, no. Oj, tu nakosimy chyba.
No i dobrze.
Geld będzie. I następny, proszę Państwa, i następny pojechał.
Wczoraj skosiliśmy w sumie raptem 5 hektarów, ale my przyjechaliśmy w sumie bardzo późno, gdzieś tam koło czwartej zaczęliśmy. Trochę tam atrakcji po drodze było. Okazało się, że no jednak chyba trzeba będzie trochę wolniej jeździć w tej kukurydzy, bo ze względu na to, że kukurydza jest praktycznie, no jest chyba jednak żywa i zielona. No zobaczcie, jest żywa i zielona. No tutaj jest przystawka Geringhofa, więc no to specyficzne takie coś robi. Ale nie jest to zła przystawka, jest to dobra przystawka, ponieważ ona nam i tak tą całą praktycznie kolbę rozcina, jak tylko się da, wzdłuż. Czyli te robactwo całe z niej wyleci. A te pałki to my i tak wezmę i tym przelecę łęciakiem naszym, czyli do tego, mulczerem takim. No i zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jakie kolby. Skosiliśmy wczoraj 5 hektarów. Nakosiliśmy ponad 60 ton. Nie wiem dokładnie, ale 60, może 3, może 62. Także wynik jest powyżej 11 albo i lepiej. A kosimy najgorszą część pola. Naprawdę najgorszą praktycznie część. Znaczy może nie najgorszą. Pół na pół jest, bo ta strona tu do połowy jest naprawdę dobra. Później, znaczy i tak jest piach, ale chodzi o wilgoć. <laughs> Później jest ta górka, a później tam praktycznie jest sama górka w dół. Większość pola. No to tam powinno być chyba, no nie wiem, zobaczymy. Na pewno jest tam 10 hektarów takiego ładnego kawałka na samym końcu pod lasem, gdzie jest ładny, równy kawałeczek. Tam jest po kończynie, po wsiewce. Ojeju. Ona jeszcze chyba powinna stać. No i czekają na mnie. Zasypane. Wszystko. I rano na skup. Tu już chyba Halka ścieli, teraz chyba tu już jest inna odmiana.
Pada śnieg, pada śnieg, sypie granatami. Trochę chcieli, jeszcze trochę zostało. No i mamy problem. Nie zmieścimy. Nie zmieścimy tego. 4 przejazdy, 2 dwunastki, 24 tony. No jesteśmy dokładnie w tym miejscu, widzicie? O, nawet widać poprzeczniak. Próbuję złapać. Ile mamy przejazdów? Raz, dwa, trzy, cztery. 4 razy 4, 16, 18, 20 metrów. To by wychodziło. Nawet jestem tutaj. Dobra, to teraz tak, mierzymy. Odległość. Pomiar ręczny. Dotąd. 780 metrów. Tyle. 780 metrów. I mamy zasypaną moją, znaczy moją zasypujemy i Kornela. No to wychodzi, zobacz, nie zmieścimy na dwie dwunastki. Na pewno. Nie zmieścimy. No i mamy problem. Nie zmieścimy. Nie zmieścimy tego. 4 przejazdy, 2 dwunastki, 24 tony.
I ostatni zasyp, proszę Państwa, tego dnia. Trzy zestawy gotowe. Porozpychaliśmy, porozgarnialiśmy przyczepy, bo nie pomieścimy. Kornel! I co, zmieścimy?
Oby nie.
<laughs> Oby nie. Nie no, tam rozgarnąłem dużo, tutaj też. Tutaj brakuje w ogóle na wrogu całe. U ciebie też tam coś może brakować. Jak coś to będziemy rozpychać.
Zmieścimy.
Ubijać będziemy, nie?
Do taty do przyczepki.
No, o, dodatne przyczepki. I co powiesz o Hulku?
No to jak to Hulk.
<laughs> No powiedz coś, bo widziałeś jak sypie, bo żeby nie było, że Edi ściemnia.
Nie no, sypie. Podliczyć powiesz ile.
O właśnie, ale średnią będziemy mieli, że widzieli, nie?
Ale na pewno sypie.
No.
Było co wozić, nie?
Co?
Było co wozić.
Było co wozić, no. O, ciekawe co powie Tomek.
O.
O, on będzie wiedział, bo tu kosił, to będzie wiedział.
Takiej chyba jeszcze nie kosił w tym roku.
Ileś paliwa?
Ile to jest?
7.
680.
To 220.
220. Czyli około 10 hektarów,
No bo dycha tu mniej więcej była,
No, mniej więcej tyle.
nie?
no a do pełniutka dolaliśmy.
No to tak jak
22 litry zrobisz.
No, Tomku, nie dokończyliśmy. To dokończymy. To wychodzi na to, że dwie dwunastki to około 15 ton z hektara.
Tak. No bo ta najlepiej nadrobiła na tym polu, nie?
No, tak, bo tutaj tu kosiliśmy na tym najgorszym kawałku, gdzie stoimy, 12,5 była.
Tak.
Dopiero jak tam wjechałeś, to było lepiej, nie?
No, szczerze, to dwie strony by były gdzieś trzy zbiorniki.
Dwie strony.
Dwie strony, w tą i z powrotem by było około 3 zbiorników.
Wyliczyliśmy, nie?
No bo,
4 przejazdy, 20 ton, tak?
no ale to później tu zaczęła lepiej sypać, nie?
Niecałe. No, tam jeszcze lepiej jest.
No to masz trzy, bo my w jeździe sypaliśmy, to też teraz ciężko opowiedzieć, nie? Ale tak, 2, 3, 2, 2,5, 3 zbiorniki by były w tym przejazdzie.
Bo to jest 780 metrów razy 4,5 metra header, tak? 4,5 metra.
7,20.
A
Dokładnie.
szerokość wystawki?
Tak.
7,20?
7,20. Coś mi się tak wydaje.
Ty! To ja źle liczyłem, bo ja liczyłem na 4,5 metra, a nie na...
Ja źle policzyłem.
Gdzie 4,5 metra, jak ona 8 rzędów ma?
Ty! Ty, no właśnie.
No to masz 8 rzędów, co ile sadzisz?
Jak ty liczyłeś?
No dobra, to muszę jeszcze raz policzyć, już nie ma 15, będzie mniej.
Co mniej?
No to dwa rzędy mniej, no to ja liczyłem, nie? Ja liczyłem na szóstkę.
Nie, nie, to 4.
Z 8 zbierałeś.
Ósemka.
7,20. Dobra, to poprawka.
7,20.
<laughs>
No gdzie, no 4 metry, no to jest przecież...
4,5 metra, no tak. 7,20. No tak, ósemka, ja cały czas, bo w tamtym roku kosił nam szóstką, nie?
No i u ciebie te próby też robiliśmy na 6 rzędów, nie? To też może ci się pomieszało.
Tak. No właśnie, no właśnie. A, no właśnie, bo tam 4,5 razy wszystko liczyłem. Dobra, nieważne. Policzymy jeszcze raz i zobaczymy. To będzie mniej niż 15. A już się cieszymy. 15 to patrzymy.
No i tak, kurwa, no niech da te 14, no to chłopie jest bardzo ładnie, no kurwa, no.
Uuu. No. Petarda, nie? Dobra. Pozdrawiam wszystkich.
Ja lecę.
Na razie. Do następnego roku.
Tak po samochód przyjadę.
No, jutro widzimy się.
Kiedy? Albo i dzisiaj jeszcze.
Albo i dzisiaj. A to jak chcesz. Jak zdążysz dolecieć.
No zobacz.